Rozważane podobnie, czy treść może być łatwo zmieniona pod wpływem bieżących wydarzeń, jak to się dzieje w przypadku podręczników geograficznych, czy też nie wpłynie to negatywnie na jej użyteczność. Trzeba też brać pod uwagę grupę czytelników, do których dane dzieło jest faktycznie skierowane, gdyż w jednej grupie jest więcej czytelników niż w innej, którzy starają się doskonalić swoją wiedzę w danym przedmiocie poprzez wykłady. Na przykład pisma medyczne, teologiczne, przyrodnicze, ekonomiczne, kameralne i polityczno-ekonomiczne mają większą liczbę czytelników niż pisma prawne, matematyczne i filozoficzne w ścisłym tego słowa znaczeniu. Księgarz musi więc zawsze opierać się na takich pismach i dziełach, które mają szerokie grono czytelników, są szeroko omawiane i których autor, o ile to możliwe, jest już znany publiczności i cieszy się pewną renomą.
Ła, kurwa, ale straciłem czasu, nie? Najpierw atakuję, no dobra, to zaraz zrobię. Ja to zaraz wszystko zrobię, nie? Kiepsko to widzę, nie?
Nawet jeśli czasopisma i broszury poruszają tematy naukowe, ich wartość jest ograniczona tylko chwilowo urokiem ich nowości i mądrością, którą zawierają.
Jestem zły. Z całych sił atakuję, pierwsze co atakuję Polskę.
Gdy tylko obie te rzeczy przestają być popularne, szybko zostają zastąpione innymi, którym nie wiedzie się lepiej.
Niech mi szybko to wypłaca, kurwa, i... Zresztą dobra, robię to dzisiaj.
Nie można zatem liczyć na jakąkolwiek